Jesteś jak 66. ruch Timana. Pozornie bez sensu, <laughs> ale za 10 lat będziesz moją królewną. Kurwa, nie wiem, no coś takiego, tylko moment. Cały czas kminie, no róbcie też kiwkę, tak żeby to... Potem na Facebooku ludzie wysyłają screena, jak biorą i piszą na Tinderze i to działa. Mega to działa. Przysięgam, że to giga działa. Nie za dwa ruchy będziesz moją królewną, takie bez cringe'a, stricte szachowo, żeby... Czyli wiesz, jesteś jak ruch Timana w 1970... Nie, nie ty, że... Nie możesz mówić ty jesteś, że... Czy słyszałeś może o słynnym gońcu Timana w 1979? Ona mówi, że nie, a ty jej mówisz... Poświęcił dużo, żeby dostać się... Kurwa, bez sensu.